Witam wszystkich, z tej strony Sąsiad i chciałbym was zaprosić na kolejny odcinek serii Minecraft z Sąsiadem. W tym odcinku zajmiemy się tworzeniem balkonu, który postanowiłem umiejscowić gdzieś tutaj. Oczywiście będzie on dużo szerszy niż te trzy bloki. Ale zanim zaczniemy to robić, chciałbym y, wybudować tutaj takie pół, pół schodki jakby, żeby można było po tych schodach wchodzić jak, y, po, jak po normalnych schodach, a nie żeby trzeba było skakać. Chyba tak się to robiło. Okej. Myślę, że dwanaście wystarczy. Y, coś źle obliczyłem. Teraz już w sumie sam nie wiem, jak to ma być. Sprawdzę, czy da się jeszcze stworzyć coś mniejszego. Ale nie jestem pewny. Jest płyta naciskowa. No dobra, czyli trzeba będzie po prostu zburzyć trochę tamtych schodów i wymyślić coś innego, żeby, żeby po prostu dało się zrobić z, z tych dębowych płyt schody. Zbliża się noc, a ja kolejny raz nie mam y, ani trochę wełny. Znaczy się trochę mam, ale to jest za mało. No nic, będzie to po prostu dosyć długie, ale schody będą. No i mniej miejsca będzie na pokój wtedy. To już za wysoko. Hmm. Trzeba to jakoś tutaj spróbować umiejscowić. No myślę, że tak będzie. Kurczę, co ja robię? Nie mogę sobie trafić po prostu w to. Dobra, tak będzie ok. I teraz jeszcze tu.
Dobra, to można już wywalić. No nic, po prostu będzie dłuższe wejście i to wszystko. A chcę, żeby były schody, bo żeby się po prostu, żeby to tak ładnie, ładnie wyglądało, to raz. A dwa, no wygodniejsze jest to niż skakanie. Mam nadzieję tylko, że się zmieszczę tam. Znaczy się zmieszczę, w sensie, że... Mm, no, że y, z, zrównają się te schody razem z tym wejściem. A nie, że będzie coś wystawać brzydko. No tutaj trzeba dać jeszcze. No. A, myślę, że to nie jest takie najbrzydsze. Pajączek? A co on mi tu do domu wchodzi? Nie zapraszałem go. Dobra, i to już chyba będzie ostatnie. No co to się dzieje? Cała rodzina pajączków do mnie przyszła? Niestety. Okej, schody są. Co prawda teraz jest to dosyć długie. Nie myślałem, że to będzie aż takie duże. Ale myślę, że damy radę. I teraz już możemy się zająć y, spokojnie tym balkonem. Myślę, żeby go zrobić... Hmm, nawet w sumie nie wiem, z jakich desek by go zrobić. No na pewno to będzie z tych zwykłych, ale chciałbym zrobić coś w rodzaju takiego jakby obramowania. Nie mogę po prostu ustawić tych klocków tak jak ja chcę. No nic, trzeba będzie to zrobić trochę innym sposobem. Czyli po prostu... O, coś takiego. A to, to jest dosyć trudne teraz do zrobienia. Nie no, kto znowu? Szkielet tym razem.
Cóż się im tak ten mój domek spodobał, że mnie cały czas odwiedzają. Nie, wiecie co, ja zrobię ten balkon jednak ze zwykłych drewnianych desek. Co to jest? Aha, strzała. Zrobię go z drewnianych desek, bo to jest chyba wygodniejsze. Najwyżej, jeżeli coś by było nie tak, to mi napiszcie i coś wymyślimy po prostu, żeby zrobić ten balkon mm, z całych tych pni. Oczywiście będzie ten balkon zabezpieczony na wypadek, gdyby się podeszło za blisko do krawędzi. Myślę, że dam barierki po prostu. Że są takie dosyć wygodne. Znaczy się wygodne, że ładnie wyglądają po prostu. Dobra. Czyżby znowu szkielet? Oczywiście, że szkielet. Bo któż inny by do mnie strzelał. Ja myślę, że jeszcze jedna długość i to będzie na razie taki balkon. Znaczy balkon. Taki bardziej taras w sumie można by powiedzieć. Uuu, a tu są trzy długości, to jeszcze, jeszcze będzie większy. Ale to dobrze. <clears throat> Będzie dużo miejsca. Zrobi się jakieś ładne drzwi balkonowe. Będzie wszystko pięknie, ładnie. Dobra, teraz idę zrobić barierki, żeby ten taras zabezpieczyć, ale najpierw zabiję tego wrednego szkieleta. O, piąty poziom jest. Dobrze, że kałamarnice nie atakują. Kiedy po prostu jest pod wodą, że one są takimi mobami dosyć przyjaznymi. No, jakiegoś laga miałem. A, teraz pytanie, jak się robiło płotki? Tak się robiło drabinkę. A, domyślam się, że tak się robiło płotek. O, ale widzę, że płotki to mają dos- dosyć duże zapotrzebowanie na patyki. Oj, przesadziłem trochę.
Jak zwykle głupi szkielet. Na razie. W ogóle nie wiem, co to, gdzieś tutaj jest chyba spawner tych szkieletów, bo jest ich bardzo, bardzo dużo. Chyba że to tak zawsze. A ja coś wymyślam. Pewnie ja coś wymyślam. No i tak to będzie mniej więcej wyglądać. Jeszcze nie skończyłem tego płotu. Przydałby mi się tutaj gdzieś drugi crafting. Bo w ogóle inaczej, zjem sobie jabłko. Teraz mi się życie powinno zregenerować. Poczekam, aż tutaj ten szkielet podejdzie i go po prostu zabiję. Kiedy to zrobię, będę już sobie mógł spokojnie zabrać ten crafting stamtąd i będę budował od teraz na górze. I no co jest? Mówię wam, tutaj jest jakiś spawner gdzieś, tylko jeszcze nie wiem gdzie. A do mnie strzela cwaniaczek. A niech tu podejdzie tylko. O. I proszę bardzo. Zabiorę sobie szybko crafting. W sumie siekierą się go chyba wy, wy, wydobywa. Zabiera. I teraz już mogę sobie wrócić i na górze dokończyć mój balkonik. I znowu szkielet. Przecież te szkielety są wszędzie. I następny. A tam jest creeper. To niedobrze. Trzeba będzie oswoić ocelotów dużo. Postawię sobie tutaj w rogu crafting. W sumie nie wiem, po co to zrobiłem. Mogłem zostawić przecież całe drzewo. Dobra. Tyle starczy na bank. Nawet mam nadmiar. No i tak by ten balkonik wyglądał. Ewentualnie kiedyś jeszcze się coś tutaj do niego dorobi. A teraz, co by teraz można było zrobić? No tak. Znowu mnie zastanawia jedna taka rzecz. Aha, one jednak płoną w nocy. Ja myślałem, że już coś mi się zepsuło i one nie płoną. Wiecie, co zrobię? Mam taki pomysł, żeby zabrać ziemię i tutaj to wszystko tak obudować na równo.
Muszę zabrać ziemię z mojego magazynu, który później i tak będę musiał zlikwidować, bo coś tu będzie na pewno lepszego. Ale to wszystko jeszcze wyjdzie. Zabuduję to tam ziemią. No już coraz ciekawiej ten domek wygląda, trzeba przyznać. Zabuduję to sobie tutaj. I będę miał więcej miejsca, to raz. Zrobię sobie pod, podpórki pod ten balkon, takie jakby... No, po, po prostu wiecie chyba, o co chodzi, bo mi na ten moment wypadło z głowy. O, filary. Właśnie, to się nazywało filary. I one będą tak niby podtrzymywać to, a przy okazji będą ładnie wyglądać. A ja jako, że będę miał tutaj więcej miejsca, to będę się mógł zastanowić, jakby zrobić tą wysepkę, o którą pytał mnie jeden użytkownik w ostatnim filmie. Przepraszam, ale niku nie pamiętam. I jakoś się zrobi tą wysepkę gdzieś. Ja wiem, może tam? Ha, tylko teraz jakby tu ustawić? O, proszę bardzo. Myślę, że tak wam będzie pasować. O. No i proszę. Czyż nie jest to dosyć ładne? Według mnie to jest bardzo ładne. Okej, tutaj mamy tak. No i co by tu teraz jeszcze zrobić? Zejdźmy może tutaj, popatrzymy. Hmm. Możemy dać pochodnie, a nie są tutaj pochodnie, ale damy najwyżej tu. Niech sobie będą. Tu i tu, żeby się tak ładnie świeciło. I co by tutaj wymyślić? Na pewno trzeba to tutaj odgrodzić w połowie, żeby można było... No to tak jakby podzielić na jeszcze jedno pomieszczenie, o to mi chodzi. Będzie to centralnie na równi.
Te pochodnie oczywiście y, znikną po pewnym czasie, jak już znajdę na przykład y, glowstone i będę mógł go sobie ładnie tutaj gdzieś y, włożyć do tych ścian. No i tak by to wyglądało, czyli mamy podział już na jedno pomieszczenie i tutaj będzie drugie pomieszczenie, tylko trzeba y, po prostu wszystko to poodgradzać. No i tutaj będzie jeszcze trzecie i tam czwarte, to będą takie mniejsze pomieszczenia. Przynajmniej na dole, a zobaczymy, co wymyślę y, na górze, bo tam też również można dosyć dużo zrobić. Zrobiłbym podłogę z wełny, oczywiście, myślę, że nawet mi się to uda zrobić w którymś odcinku, ale no niestety, jeżeli ktoś ogląda wszystkie odcinki, to wie, że nie ma tutaj nigdzie owiec. Dobra, mamy coś takiego. Tutaj są trzy, a tutaj są... Hmm, dobra, trzeba to powiększyć o jeszcze jedno. Dobra, czyli mamy coś takiego, tutaj jeszcze mogę powiększyć o jedno ewentualnie. Czyli mamy takie pokoje. No. I to myślę, że w tym odcinku by już było na tyle. Zobaczmy, jak to wygląda tak z oddali. Proszę bardzo. No. Mam nadzieję, że ten odcinek się Wam spodobał. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie i na razie.